Aha.
Pamiętasz, Robert, jakie były takie same?
No i teraz 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Daj mi te zapałki.
Niech żyje nam, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. A kto? Milenka, Milenka.
Niech żyje.
Ojej, nie ma na KFC, ale by się te cieszyła.
Tamte No.
No.
Tamte są takie świeczki, co nie gasną.
No zdmuchnij teraz, Milenko.
Pamiętasz? Jak była w zeszłym roku?
Tam idź se i zdmuchnij.
No. Będzie mocno?
Babcia ci pokaże.
Z mamusią?
No.
No, czekaj.
Popatrz, chyba się zapalą teraz. Chyba nie.
Może się nie roz... Nie wiadomo, co się stało.
Z mamusią chcesz, dobrze.
No to jeszcze raz.
No i co?
To zapalimy te?
Za czary.
Ten na tym białym?
Nie wiem.
Dobrze? Na tym białym?
Ona nie mogła zdmuchnąć i nie wiem.
Tamte?
No. Muszą się pewnie bardziej
Dobrze, wszystko.
Pewnie się rozpalić muszą, ale...
rozpalić. Rozpalimy jeszcze raz.
Babciu, zapalisz tam też na tym, bo Milenka jeszcze raz chce dmuchać.
Tak, tak, rozpalimy wszystko według życzeń. Nie ma Radka, bo on uwielbiał, był mały. To jest jedyne dziecko.
Jej.
Do świeczek, do ognia, do wszystkiego to
Piroman.
Nie popatrz.
w ogóle go dzieci nie interesowały, tylko impreza, tylko tak i zapalać.
Za stół siadać. A jak się kłóciły przy tym, że ta jeszcze nie dmuchała, ta jeszcze nie dmuchała.
No, z mamusią. Dmuchamy?
Mamo, ja jeszcze raz, ja jeszcze raz.
No mocno.
Mocno.
Udało nam się,
Ładnie.
No, jeszcze tamte cztery.
brawo. Jeszcze tamte z daleka spróbujemy. Ale Milenko, bez tego, wiesz?
No.
Mhm. Patrz, widzisz, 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 widzisz?
Patrz, nie chce się zgasić.
Widzisz, widzisz? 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 Czekaj.
Teraz się udało.
O, udało się.
Super.
No, ale...
To wyciągnięte.
O, o. O.
O, o. One jednak się muszą dłużej, wiesz?
No, rozpalić się musi.
I widzisz, i zapala już.
No, no.
Jedna.
<laughs>
No.
Pamiętasz, jak u babci świeci gasiłaś?
A jej się tak spodobało, że później babcia...
No. Nie mogliby.